Witam wszystkich. Witam wszystkich. Szczepionka. Szczepionka. Ja też chyba się zaszczepię. Jak słyszę, co ten koronawirus potrafi z człowiekiem zrobić, to, to jednak, nawet jak ktoś jest skąpo objawowy, to jednak ma jakieś tam powikłania. To myślę, żeby się zaszczepić. Póki co to na razie zmieniam lekarza, specjalistę od stycznia. Tylko pomyślcie sobie, co jest gorsze, czy szczepionka, czy wirus. Bo jak ja słyszę, jak ja słyszę, co, co, tak, co, ta, co ten wirus robi z człowiekiem, to, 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 to jest szok. Moja rodzina tak mogła to przejść. Też mieli problem z, z, chociażby z węchem i smakiem, że coś, coś mieli. Bo nie wszyscy się zgłaszają do lekarza, że nawet nie są w statystykach ujęci. Także, także mówię, to, to, to nie są żarty. A po szczepionce no rzadko co słychać, żeby tam jakieś były poważniejsze konsekwencje. Kilka przypadków na, na, na tysiące zaszczepień. dwieście, ponad dwieście osób zaszczepili w Łowiczu chyba. Ale cztery osoby tylko miały tam jakieś e, oczowe grypopodobne. Czy zachorować można tam powiedzmy tak to jakby przy lekka grypa, ale tylko jeden, dwa dni to trwa. <clears throat> Chyba że ktoś jest uczulony, no to ale to jest zabezpieczenie tam od razu, adrenalina się podaje i tak dalej. I was bardzo proszę, żebyście przestali mi tutaj zamawiać cokolwiek w lokalach jakichkolwiek, czy w Łowiczu, czy, czy na terenie Polski. To jest bardzo nieładne pytanie. Dzisiaj już strzelali. Już nagrałem strzela, dwa strzelania. Wcale to nie jest manipulacja, bo wy jesteście chyba jakieś macie, wierzycie w teorie spiskowe. Szkoły.
Widzicie, że nie to się działo? Jakiś pożar, wybuch. Magnez się zapalił. Nie, nie magnes, tylko taki metal, który się pali białym, takim mocnym światłem, silnym, tak jak spawanie. No będą walić, będzie, będzie na pewno nagrywanie, będzie może jakiś lajwik z tego na, na Facebooku. Ja was tylko ostrzegam, że przed jakimkolwiek zamawianiem czegokolwiek, dzisiaj wywaliłem trzysta osób znajomych, tych młodych łebków z Łowicza, bo co z tego, ktoś mi powie cześć Daniel na ulicy, a za chwilę, a za chwilę z tyłu słyszę śmiechy, chichy. Lekceważenie po prostu mojej osoby. Postanowiłem, że wywalę wszystkich ze znajomych. Tych młodych właśnie, do osiemnastego roku życia szczególnie. Zostawiałem jako warunkowo tych miłośników kolei, ale też, ale też podejrzewam, że wśród nich są czarne owce. Zablokowałem telefon, ja patrzę dzisiaj cała masa telefonów, jakichś takich, no, prawdopodobnie z lokali gastronomicznych różnych i to nie, nie, nie z Łowicza. Nie sprawdzałem tych, nie odzwaniałem na te numery, tam jeden, była jedna informacja była, że ktoś, ktoś prosił o kontakt w sprawie zamówienia. Jak ja nie lubię, jak ktoś na, na moje dane yy, cokolwiek zamawia, bez mojej zgody, wiedzy, jeszcze miał, miałbym za to zapłacić. Tym nie robicie mi, nie robicie mi na złość, robicie na złość tym, tym restauratorom, burgerowniom i tak dalej. Już mówię, tracę zaufanie do ludzi, bo naprawdę to jest jakaś jeden, jeden, jeden gnój po prostu, który tak robi. Nie będę tego tolerował. W końcu pójdę na policję, to zgłoszę. Pokażę wszystko, wszystkie te zamówienia, pokażę te numery telefonów. Yy, oni tam ustalą yy, przez pyszne kropka p l, kto, kto to mógł robić. I ustalą komputer czy telefon, z którego były te zamówienia wysyłane. Jeśli ktoś zapłacił, w porządku. Jeśli nie zapłacił, jak ja kazał mi płacić, ja nie będę, nie będę odbierał, tym bardziej, że ja byłem po, po kolacji, po jedzeniu, także nie miałem ochoty już na kolejne jedzenie. Się mogło zmarnować, albo musiałbym odgrzewać. To były za czterdzieści złotych zamówienia powyżej, czterdzieści osiem na przykład. Teraz dostałem kolejną informację o przesyłkach, które miałbym zapłacić. Oczywiście poinformowałem sklep, że to jest fałszywe zamówienie, już wysłał mi przez Allegro. Okazało się, że to film, sklep erotyczny. Domyślam się, co to mogło być wysłane.
Ja podejrzewam, że tutaj jest ten Norbert z Inowrocławia, jeden z głównych podejrzanych o to. Drugi jest Bartłomiej z Polic, czyli kolejowy Szczecin. Są dwa gnoje po prostu, które policja na pewno powinna dokładnie prze-, przetrzepać komputery, telefony. Jest wspieranie hejterstwa, wspieranie komentarzami z tych, właśnie z strony tych osób. Ale to będzie już tego. Ale chociażby wizyta policji, ja zadzwonię nawet do dyżurnych policji, czy w Inowrocławiu, i, czy w, w policjach, żeby szybciej było, na, na numery takie policyjne, nie, nie alarmowe. I tego, bo są teraz takie numery specjalne, gdzie można do każdej komendy się zadzwonić, tylko zmienili te numery. I poproszę o wizytę patrolu chociażby, nie wiem, czy to się da radę, żeby taką rozmowę przeprowadzili chociaż na, na dobry początek z tymi osobami. Czy pod te, pod te adresy udali i porozmawiali po prostu o konsekwencjach. Bo z tym kiedyś miałem, był problem, nie było chyba nękanie, nie było przestępstwem. To miałem problem, jak poszedłem na policję, bo ktoś mi zamówił w ciągu jednego dnia wszystkie restauracje obdzwonił łowickie. Jeszcze nie było tego portalu pyszne kropka p l chyba, więc były telefony. Poszedłem na policję, no tak policjant, a, no nie ma paragrafu na to, jakieś wykroczenie może, może tego. To po forum prawne czytałem, też były z tym problemy, no ale, ale teraz jest, jest paragraf jak, jako nękanie, można to pod, podciągnąć, także. O, gdzieś Pogorzelski, jaki gnój po prostu. Ja, ja powiadomię policję, no to po ten adres się uda yy, i będzie miał przetrzepane wszystko. Na początek będzie rozmowa ostrzegawcza, jak, się, jak to nie pomoże, to... No właśnie widziałem twój file, twój film, a ty jesteś chyba jakiś dzieciakiem, masz, nie wiem, może z dwanaście trzynaście lat, bo tak patrzę z perspektywy, z wysokości, jaki ty nagrywałeś, to tak było dolna krawędź, powiedzmy dolna część gabloty, czyli jakaś niska osoba nagrywała, czyli jakieś dziecko, podejrzewam. A ja byłem, byłem wtedy na stacji. Daleko widać mnie było na, na tej ostatniej ławce, to przedostatniej ławce byłem, na, czy ostatniej na, z rowerem. No, mogłem wyglądać na pasażera, ja, ja po prostu przymocowałem ten aparat do roweru, więc nie było widać, że tam bardzo nagry, nagrywał, chociaż komórką robiłem zdjęcie tego traksa.
Nie o tobie, mówię o Filipie. Pojawił się film, wpisałem sobie Łowicz, przypadkowo po prostu pisałem Łowicz, żeby sprawdzić, czy są jakieś nowe filmy z Łowicza ogólnie, nie tylko kolejowe na YouTubie i tak w ten sposób odkryłem to nagranie. W Skierniewicach no musiałbym podjechać, teraz autobusami się jeździ do Skierniewic, nie pociągami. Yy, tego, no, ale pogoda jest taka, że rowerem to raczej mi się nie chciało dwadzieścia cztery kilometry jechać o tej porze roku. Ile, powiedz mi, ile ty, Filip, masz lat? Tak z ciekawości, bo podejrzewam, że jesteś jakimś dzieciakiem, który ma dwanaście trzynaście lat. Tak patrzę to na wysokość, chyba że ktoś się, ale tam ławki nie ma w tym miejscu. To raczej ktoś niski nagrywał. No, zaczęło padać, ja też przejechałem po mieście. Ja zawsze tak robię, że się trochę przejadę po mieście, żeby trochę nabić kilometrów, żeby trochę się zrelaksować, nie tylko siedzieć na stacji. I dopiero później wpadam na, albo na działkę, albo na stację. Byłem na działce, później na stację wpadłem. A ty pewnie fajnie podjechałeś kolejami mazowieckimi. Ja nagrałem ten pociąg. To te same pociągi nagrałeś co ja. A, ja, a znowu z Wałcza, mówię, mój sąsiad, tam były sąsiad krótko wynajmował mieszkanie, się do Wałcza wyprowadził się i wojsko, jako wojskowy się zatrudnił gdzieś tam w jednostce. Widziałem obwodnicę Wałcza na twoim filmie, Michale. <clears throat> Pogoda, no fatalna była dzisiaj i mgła teraz. Nadal jest mgła. Też ledwo widać lampę nawet na sąsiednim bloku. Fatalna pogoda jest. A wczoraj było fajnie, wieczorem się zrobiło, przyjemnie. No stacji jeszcze dwa lata się zejdzie co najmniej chyba. Jeszcze sporo do zrobienia. Tam praktycznie teraz roboty stoją w miejscu. Nic się nie dzieje, pewnie jedna ekipa może coś tam robiła.
Zdecydowałam, że jak zobaczyłam też, jak
Ta temperatura to nie ma wpływu, na większość prac można wykonywać w zasadzie. No, przy niskich temperaturach, chyba że mróz bardzo duży był.
taka forma idea, że chyba przyjeżdżał i
Znowu się boję, że, że w nocy się pojawią znowu jakieś telefony od... Ja bardzo proszę, żeby tego nie robić. Nie zamawiać mi niczego, za, które, za co mam płacić, a nawet jak mi nie opłacono, to ja nie jestem w stanie tego zjeść. Zresztą po kolacji nie mam ochoty po prostu, żeby ktoś mi żarcie fundował gdziekolwiek. Więc bardzo was o to proszę. Bo w końcu policję zawiadomię na serio. Jako, i po, jako nękanie potraktuję i jeszcze o, o wprowadzanie w błąd przedsiębiorców. No się ja wyłączam telefon, ale miałem całą noc telefony jakieś, prawdopodobnie z różnych restauracji, to nie w Łowiczu, tylko gdzieś pewnie w całej Polsce ktoś zamawiał pod różne dziwne adresy jakieś. Na przykład Szczecin to była ulica Stacyjna bodajże, Stacyjna jeden. No właśnie ktoś zamawiał nocą, nie wiem. A przez Maków kiedyś przejeżdżałem rowerem, teraz przejeżdżałem, a nie, samochodem teraz przejeżdżałem, a byłem na stacji w Makowie z kolegą, więc tutaj ze sta-, pod Stachlewa, a raz byłem rowerem z Emilem. Lepiej nie pytaj, bo czas sobie zamawiać pizzę? Lepiej nie. Nie mam ochoty dzisiaj na, na pizzę. Numer to kiedyś podałem na Facebooku, natomiast adres przypuszczam, że ten, ten Pogorzała tutaj albo z tego filmu ktoś wydedukował, pewnego filmu, gdzie ktoś mi tam nagrał, jak, jest, jak jestem w Łowiczu. Ale myślę, że to mogła osoba z Wrocławia, bo mi tam wysyłała coś na mój adres, była przecież u mnie, to zna mój adres. To, także podejrzewam, że to on poujawnił ten adres. Mówię, tego Norberta będę musiał na policję zgłosić niestety, bo to tak być nie może. Tutaj kolega z Warszawy był nękany przez też taki, przez takiego gościa, który o, e, Puszkarski się nazywał jakiś tam. Go oskarżał o pedofilię i tak dalej, takie różne rzeczy. No i zgłaszał, dwa razy, dwa razy go nękał. Były zgłoszenia na policję. Mówię, takie, takie sytuacje to też musiałbym zgłosić, żeby nie było pomówień, żeby ktoś nie, naprawdę nie myślał, że jestem naprawdę pedofilem, gdyby tak, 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 tak ja bym w takiej sytuacji się znalazł. No, że, że będzie Sylwester z Łowiczakiem, ale raczej, raczej na fejsie, bo tego. Raczej łatwiej mi transmitować na fejsa z telefonu, chociaż tego też sklepy zamykają o osiemnastej, a Lidla o dziewiętnastej.
Teraz mnie w Stachlewie, w Stachlewie to i rowerem nieraz jeździłem. W Jarosławiu jeszcze nie. Fabryka San, kojarzę ciasteczka, słodycze. Kiedyś była w Jarosławiu, San Jarosław. Nowy rok jest święto, to wiadomo, że tylko, tylko prywat, tylko żabki może są czynne. dwudziestego szóstego u nas były żabki czynne i dwudziestego siódmego. Jechałem wieczorem rowerem. A wiesz co, ja widziałem kogoś właśnie, ktoś szedł, teraz kojarzę, ty byłeś z ojcem, z ojcem byłeś, bo ktoś spacerkiem szedł tutaj w moją stronę i, i się zawrócił koło tych ostatnich ławek. To sobie przypominam tą sytuację, jakiś no ktoś w czerwonej kurtce, jeśli pamiętam, nie wiem, czy ojciec, czy syn. Coś mi się, taki, ktoś się przespacerował w jedną i drugą stronę, może to ty byłeś z ojcem. Spacerowałeś po peronie. Bo teraz a, system informacji to będzie w przyszłości, bo na razie to nie jest stacja skończona. No do Sylwestra to, na Sylwestra to do rodziny nigdy bym nie jechał, bo wolę fajerwer, fajerwerki w mieście oglądać. Kurwa, no znowu, znowu gnój zamówił w tym lokalu, ale w tym lokalu już wiedzą, że, że, nie, że, że tam nie jest, jestem na czarnej liście po prostu, żeby nie, nie dostarczać. Ten peron to otworzyli w zeszłym roku w sierpniu, trzydziestego pierwszego sierpnia, ale on był bardzo długo robiony, przez dwadzieścia sześć miesięcy. Także ja spojrzałem na was, właśnie zwróciłem uwagę, że jak ci sobie spacerują, ale ty nic nie, nie, nie odzywałeś się. Nie, ja mówię, ja zadzwonię do, do komendy, nie będę to przez komendę w Łowiczu, tylko od razu do komendy w Inowrocławiu zadzwonię i niech, niech patrol tam przyjedzie do, do jego adres i, i tam porozmawia trochę. No. Nie wiem, czy to jest możliwe w ogóle, ale żeby po prostu na, na początek jakaś rozmowa ostrzegawcza by się przydała tej osobie. No. Ja wiem, że w kebabach tak bardzo nie mam przekonania, to nie smakuje mi kebab szczególnie. To za każdym razem, kurczę, kiedy ja, ja live'a robię, to ktoś sobie żarty głupie robi, no nie wiem.
W końcu ja zadzwonię na, na tą komendę, muszę zadzwonić w Inowrocławiu, bo naprawdę niech oni tam go odwiedzą i to samo w Policach. <clears throat> Bo mam wrażenie, że te osoby, po prostu te dwie osoby mnie nękają, podszywają się pod, pod różne, kurwa. Nocna mafia Orunia, no to jest w Gdańsku. Teraz muszę teraz, kurwa, no. Przez pyszne kropka p l, kurwa, jeden drugi zamawia, to, to kurczę w, w Gdańsku, kurczę. No. Jaki to ma sens, ja się pytam? I to jest narażanie na straty przedsiębiorcy. To nie jest robienie mi na złość. To jest robienie na złość temu przedsiębiorcy, temu, który prowadzi tą restaurację. Ten lokal. Nocna mafia Orunia, dobra. Będę musiał chyba skończyć i tutaj powiadomić. Dobra. Dobra, kończymy, bo tutaj widzę, że to, to się zaczyna.